Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Shepard. Słuchajcie, dzisiaj znalazłam e, fajny sposób na tę grę Cities Skylines, e, aby rozwiązać Wasz problem gotówkowy. Ja wiem, że kody są dla, e, pie-, dla ludzi, którzy nie potrafią grać, nie prowa-, nie potrafią prowadzić miast. Ja się przyznaję, nie potrafię, więc dla mnie osobiście taki kod się przyda, aczkolwiek postaram się go nie używać. Natomiast Wam chcę pokazać bardzo prosty sposób, który nie wymaga żadnego szperania w plikach, e, żadnych łatek, niczego, po prostu niczego od Was nie wymaga, żebyście kombinowali w, w plikach, odnajdywali jakieś tam pliki w jakichś tam folderach, bo się też z tymi wersjami spotkałam. Natomiast pokażę Wam naprawdę, ale to naprawdę prosty sposób. Dosłownie zajmie Wam to chwilę. Słuchajcie, wchodzimy w takie coś jak menadżer treści. Tutaj wyświetla Wam się takie okienko i mam mapy, zapisy, zapisane gry, bla bla bla. My wchodzimy w okienko mody. I tutaj macie Unlimited Money, Money never runs out. I to musicie mieć włączone, wtedy macie nieograniczony zasób gotówki. I teraz Wam pokażę to na zasadzie, na, na nowej grze, tak? E, co my sobie tu wybierzemy? Takie, żeby było dość dużo wody. Niech będą wyspy, tak? A, kasę będziemy mieli, no to co to nam, nam tam szkodzi? I nam się załaduje gra i Wam zaraz pokażę, o co dokładnie tu chodzi. I jak widzicie, ja tu sobie zatrzymam grę. O, tutaj w tym miejscu, widzicie? Jest nie, znaczek nieskończoności. To znaczy, że macie tyle kasy, że normalnie możecie się nią obsrać. To jest jeden z najprostszych i chyba najbardziej sprawdzonych sposobów na posiadanie nieograniczonej ilości kasy w tej grze. Jest! Niech żyje ja, że dla Was to znalazłam. Mam nadzieję, że Wam się przyda, bo dla mnie się przyda. Ja chętnie w sobie w to pogram w tą grę bez konieczności um, zarabiania, tylko po prostu sobie pograć dla relaksu, zobaczyć i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że poradnik Wam się przydał. Jeżeli tak, pamiętajcie zostawić łapę w górę, subskrybować i oczywiście możecie udostępniać ten film swoim znajomym, jeżeli by mieli problem z kasą w grze Cities, Cities Skylines. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!
Baby, ooh, ooh, A, B, C, baby, nah, nah, do, re, mi, baby, now that's how easy love can be. One, two, three.